Virginia Satir, terapeutka rodzinna, zauważyła, że w komunikacji między partnerami istotne jest poczucie własnej wartości. Niestety, osoby o niskiej samoocenie nie wyrażają wprost ani swoich potrzeb, ani swoich emocji w lęku przed odrzuceniem przez partnera. Przyszli małżonkowie mają nadzieję, że znajdą w sobie wsparcie i dowartościowanie. I w sytuacji, kiedy spotykają się dwie osoby o wysokim poczuciu własnej wartości, jest jak najbardziej okej. Ale zupełnie inaczej wygląda w parach, gdzie jedna osoba ma wysokie poczucie własnej wartości, a druga niską samoocenę. Wówczas co się dzieje? Relacja między nimi zaczyna być zaburzona. Osoba, która ma niską samoocenę, nie wyraża swoich emocji ani potrzeb. Właściwie do pewnego momentu układ prawie idealny. Natomiast wiecie dobrze o tym, że to się gromadzi, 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 aż w którymś momencie wybucha i konflikt jest gotowy. I co wtedy? Zaczyna się tak zwana komedia pomyłek. Osoba o niskiej samoocenie wręcz oczekuje od partnera, żeby się domyślił, żeby właściwie zgadywał, czego tak naprawdę potrzebuje, ponieważ sama nie jest w stanie tego wyrazić. Virginia Satir wyróżniła w komunikacji się par cztery sposoby. Pierwsze to jest tak zwany umilacz. To jest osoba, która praktycznie robi wszystko, co albo czego życzy sobie druga osoba. Nie ma własnego zdania. I za każdym razem, kiedy słyszysz, to co byś zjadł? Właściwie wszystko mi jedno, to samo co ty. To gdzie pojedziemy? A właściwie nie wiem, a gdzie ty chcesz jechać? Czyli to jest osoba, która wręcz podporządkowuje się swojemu partnerowi. Drugi typ komunikowania się to jest tak zwany obwiniacz. Jak sama nazwa mówi, to wszystko twoja wina. To przez ciebie nie zrobiliśmy zakupów. Właściwie ciągle szuka w komunikacji z drugą osobą winy na zewnątrz. Nie w sobie, tylko ciągle na zewnątrz. To ktoś jest winny temu, że czegoś nie zrobiła, to coś się wydarzyło, że w danym momencie czegoś nie zrobiła. Trzeci typ komunikacji, tak zwany komputerowo-racjonalny.
To są osoby, które wyrażają swoją opinię i komunikują się w związku, ale praktycznie w tak przysłowiowych maskach, jak komputery, gdzie brakuje emocji, brakuje uczuć, mówią naj, najczęściej językiem niezrozumiałym, kiedy jest kłótnia, używają sformułowania, ta sytuacja jest problemowa, należałoby ją rozwiązać. I bardzo trudno jest się z taką osobą porozumieć, ponieważ brakuje w komunikacie od niej emocji. Ostatni sposób komunikowania się to jest tak przysłowiowy zamulacz. To jest osoba, która w czasie komunikacji albo trudnej rozmowy właściwie zmienia temat. Mówi o czymś, co nie jest związane z tematem, tak jakby chciała tą sytuację rozproszyć. Jak zauważyliście, te cztery style komunikacji są stylami, których nie powinniśmy używać w naszych relacjach. Najlepszym stylem komunikacji jest mówienie wprost. Mów wprost, czego potrzebujesz, czego ci brakuje, co w danym momencie jest ci potrzebne, gdzie są twoje granice i mów też o swoich emocjach, co odczuwasz.